Święty Paweł, przebywając w więzieniu mamertyńskim, był w areszcie domowym. Pilnował go żołnierz, ale Paweł mógł funkcjonować, mógł przyjmować gości, ale przeżywał dużą samotność w oddzieleniu od swoich współtowarzyszy, współpracowników. I w pewnym momencie mówi o tym, że tylko Łukasz został przy nim. Łukasz, ten, który był lekarzem, ten, który napisał przepiękną Ewangelię Miłosierdzia, ten, który mógł rozmawiać wiele godzin z Pawłem po to, żeby przejąć jego myśl, przejąć jego sposób rozumienia całej historii zbawienia, żeby doświadczyć także, w jaki sposób Pan Jezus przyszedł do Pawła i przekazał mu cały depozyt wiary, który potem został skierowany do pogan. Myślę, że bardzo istotną rzeczą jest towarzyszenie ludziom, którzy mają właśnie głęboką wiarę i mają takie doświadczenie życiowe, bo te dwa elementy już z wcześniejszego rozważania czytań o tym dowiedzieliśmy się. Warto towarzyszyć, warto zasiadać u stóp, warto pytać, warto stawiać pytania czasami banalne, ale czasami dotyczące wielkich problemów życiowych. Po prostu trzeba znaleźć swojego Pawła po to, żeby tak jak Łukasz móc zasiadać i rozmawiać czasami długo w noc, po to, żeby nauczyć się prawdziwej relacji do Jezusa Chrystusa.